Ja dopiero się obudziłam w ogóle, więc będę z wami jeść moje takie mini pierwsze śniadanie. Deserowe zrobiłam sobie w ogóle cheesecake'a. Jest przepyszny. Zrobiłam sobie herbatę. Wam też polecam zrobić sobie coś do jedzenia albo do picia, dlatego że dzisiaj będziemy rozmawiać o jedzeniu. No i raczej będę wam robić smaki cały czas. Cześć, nazywam się Anastazja, witam Ciebie na moim kanale i w kolejnym filmie. Dzisiaj będę z Wami się dzielić o moich wrażeniach i doświadczeniach. Wiem, że byłoby lepiej wtedy powiedzieć moimi wrażeniami i doświadczeniami, ale niestety wtedy dopiero się obudziłam i w ogóle czasami mam takie lekkie problemy, więc proszę mi wybaczyć znowu kolejne błędy. Jeżeli chodzi o dietę wegańską, jestem weganką już prawie miesiąc. Uhu. I naprawdę odkryłam dla siebie kilka fajnych rzeczy. Też zmieniłam podejście do jedzenia, w ogóle bardziej zrozumiałam jedzenie i też czuję się lepiej, więc chcę z Wami podzielić się wszystkim, a najbardziej to po prostu opowiedzieć Wam o jedzeniu, które zaczęłam jeść na co dzień. I chciałabym na wstępie powiedzieć jedną rzecz, którą będę jeszcze mówić bardzo, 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 bardzo długo. Ja nie jestem z Polski, jestem z Ukrainy, więc mogę popełniać błędy fonetyczne i chcę o tym mówić od razu, dlatego żeby się nikt nie wkurzał i nie frustrował, jeżeli coś powiem nie tak i będę ciągle popełniać ten sam błąd. Ale właśnie po to jesteście, żeby mi napisać tutaj pod tym filmem, jakie błędy popełniam i dzięki temu ja będę stawać się lepsza. Okej, zaczynamy. Zrobiłam w moim zeszycie delikatne notatki. Robiłam to <laughs> gdzieś tydzień temu, bo wpadłam na ten pomysł już wcześniej, ale jakoś nie dochodziło mi ręce do nagrania tego filmu. No i pierwsze, co ja tutaj mam, to produkty, które ja zaczęłam jeść na diecie wegańskiej. Jeżeli chodzi o zamienniki nabiału, to mleko sojowe. Żadnego innego mleka ja nie spożywam niestety. Też chciałabym spróbować jeszcze mleko owsiane, ale niestety żadnego innego mleka ja nie chcę, chociaż bardzo mnie kusi mleko kokosowe, mleko migdałowe, ale niestety są to klasy B, C, D i tak dalej. Ja w ogóle jestem na diecie wegańskiej, dlatego że chcę dbać o moje zdrowie. Ja już od dłuższego czasu nie spożywam cukrów prostych, no jeżeli chodzi na przykład o jakieś jabłka, banany i tak dalej, są tam te cukry, ale to są naturalne cukry, ale więc tak, cukrów, staram się unikać tłuszczów nasyconych i ogólnie przetworzonego jedzenia, które nie pomaga naszemu organizmu funkcjonować i tylko mu szkodzi, więc ja przerzuciłam się na dietę wegańską ze względu na to, że ja chcę dbać o moje zdrowie. I nie ma w tym sensu pić mleko roślinne i na przykład pić mleko klasy C lub D, więc no Wiecie, o co chodzi. Znalazłam tylko dwa mleka, które są klasa A, które są w miarę zdrowe, nie mają dużo cukru i w miarę mają fajny skład. I to jest mleko sojowe i mleko owsiane, ale owsianego jeszcze nie próbowałam, ale mam zamiar spróbować. Jogurt sojowy. Ja cały czas jestem na takim sojogurcie. Też w ogóle jest kwark. My teraz jesteśmy jak coś w Holandii i tutaj naprawdę tego jest bardzo, bardzo dużo i zazwyczaj takie rzeczy my kupujemy w Albercie i wszystko to jest od firmy Terra. I właśnie bardzo mi się dają te sojowe jogurty i sojowe kwarki od tego producenta. Jeżeli nie jesteście na diecie wegańskiej lub planujecie się przerzucić na dietę wegańską nie ze względu na zdrowe odżywianie, a z innej przyczyny, to oczywiście Wy będziecie mieli więcej możliwości, dlatego że jest na przykład też parmezan wegański, ser żółty, masło i w ogóle bardzo, bardzo dużo tego jest i dużo też jest przetworzonego jedzenia, są jakieś kulki, jakieś tam nuggetsy i tak dalej. Naprawdę jest tego multum, ale ja osobiście nie preferuję takiego jedzenia, dlatego że przerzuciłam się na tą dietę ze względu na zdrowsze jedzenie, więc tak samo jak z tym mlekiem, nie ma sensu mi kupować ten ser żółty, który jest klasa E, żeby po prostu nie jeść seru. Mi się wydaje, że zwykły ser już byłby bardziej zdrowszy niż ten ser żółty, który jest wegański. Więc nie ma to żadnego sensu, ale jeżeli chcecie, macie takie możliwości. I przechodzimy dalej. Tofu. Ogólnie tofu mi na początku się nie spodobało. Ja spróbowałam tofu pierwszy raz, kiedy jeszcze nie byłam na diecie wegańskiej. No i powiem Wam szczerze mówiąc, że nie siadło mi. No i miałam się po prostu do niego przekonać, też nauczyć się go fajnie przyprawiać, przyrządzać, smażyć, piec. Naprawdę można z nim robić bardzo dużo różnych rzeczy, robić jakieś kotleciki, właśnie można go usmażyć w panierce, można naprawdę zrobić bardzo, bardzo dużo rzeczy. I powiem Wam, że teraz to jest jeden z moich ulubionych produktów na diecie wegańskiej, ale oczywiście jest to tłuste, ale wszystko musi być, tłuszcze zdrowe też muszą być, więc po prostu musicie sobie pilnować tych makroskładników, żeby się nie przejadać tłuszczem, ale tak ogólnie bardzo, bardzo spoko, jest bogaty w białko, jest bardzo zdrowy, więc jak najbardziej polecam. Ciecierzyca. Ciecierzyca była dla mnie wielkim odkryciem. Nigdy w życiu nie jadłam jeszcze przed tym ciecierzycy i powiem Wam, że to w ogóle game changer, dlatego że Jakie można zrobić przepyszne falafele z ciecierzycy? Wszystko, cokolwiek byście nie chcieli zrobić z ciecierzycy, to zawsze będzie po prostu strzał w dziesiątkę. Fasolkę i soczewice. No, ogólnie jadłam to jeszcze wcześniej, ale oczywiście nie naciskałam tak na to, dlatego że jadłam też mięso i wystarczało mi białko właśnie z produktów pochodzenia zwierzęcego, ale jak przerzuciłam się na dietę wegańską, bardziej zaczęłam jeść właśnie fasolkę i soczewicy, dlatego że muszę teraz czerpać białko z innych rzeczy, więc tak. I kolejna rzecz, która była dla nas z Danielem bardzo wielkim odkryciem, to jest tempeh. Ogólnie na początku tak niby mi się spodobał, ale nie do końca byłam przekonana do niego, dlatego że miał bardzo, bardzo intensywny smak. Taki, że aż na przykład jak dojadałam już danie, które zrobiłam do końca, już po prostu piekło mnie podniebienie od tego intensywnego smaku. I co się okazało, najlepiej go przed tym, jak, nie wiem, smażyć, piec czy robić z nim cokolwiek, pogotować go chociaż z 5 minut i wtedy on, nie wiem, wypuści swoje te soki i już ten smak nie będzie taki intensywny. A tak ogólnie tempeh jest przepyszny. Mi to przypomina trochę grzyby, jeżeli chodzi o smak. I nie wiem, z czym można by było to jeszcze porównać, ale ogólnie to jest fermentowana soja. W ogóle jak otworzycie na przykład opakowanie i powąchacie, to będzie pachnieć drożdżami. Więc no, nie wiem, czy to będzie dla każdego, ale jeżeli fajnie to właśnie przyrządzicie, to jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo pyszne. Dzisiaj na przykład do pracy też zrobiłam nam tempeh w sosie pomidorowym i do tego na przykład Daniel będzie jadł ryż, a ja osobiście preferuję kaszę gryczaną. I to jest bardzo fajne źródło białka i tłuszczy. I ostatnie, co ja tutaj mam na mojej liście, to są kulki sojowe. Kulki sojowe to jest w ogóle, to jest moja miłość. Ja uwielbiam kulki sojowe. Nie wiem, na ile są zdrowe, dlatego że no, trochę są przetworzone, ale uwielbiam je po prostu. W ogóle ostatnio odkrywam, że można je ugotować nie w wodzie. Ja przed tym gotowałam to po prostu w wodzie słonej, a teraz w ogóle wpadłam na pomysł, żeby ugotować to w takim bulionie i po prostu wrzuciłam dwie kostki rosołowe do garnka, zalałam wodą i zrobiłam taki bulion i wrzuciłam tam kulki sojowe i były potem przepyszne. Oczywiście potem je wycisnęłam, podsuszyłam na patelni, dodałam innych przypraw i smakowało naprawdę bardzo, bardzo fajnie, ale co Wam powiem, kostki rosołowe nie polecam. W ogóle kupiliśmy te kostki rosołowe, kiedy jeszcze dopiero zbieraliśmy się jechać do Holandii. Teraz nie kupiłabym kostek rosołowych, dlatego że są niezdrowe, ale na przykład jak mi się skończą te kostki, to kupimy jakąś wegetę czy jakąś inną taką przyprawę rosołową i będę gotować te kulki w takim bulionie. I wtedy wychodzi naprawdę bardzo, bardzo, bardzo pysznie.
No i często ludzie, którzy nie ogarniają właśnie tej diety wegańskiej, są nastawieni przeciwko temu, dlatego że gdzie ty przecież będziesz brać białko? Ale chodzi o to, że a skąd zwierzęta biorą białko? Dlatego, że jedzą rośliny. Kiedy my jemy mięso, my po prostu jemy wszystko, co zjadła ta kura lub krowa jeszcze przed tym, zanim ją zabili, a ona jadła rośliny. Czyli ona jest takim pośrednikiem. Chodzi o to, że białka jest naprawdę wszędzie bardzo dużo, po prostu nikt sobie z tego nie zdaje sprawy. Ja osobiście na przykład teraz jestem na redukcji i liczę wszystko, co ja jem w Fitatu już z 3 miesiące, więc ja po prostu to widzę, że na przykład jakaś zwykła bułka pełnoziarnista ma już 10 gram białka, a co dopiero ciecierzyca, tofu, fasolka i inne rzeczy. Ja na przykład wczoraj zrobiłam zupę z ciecierzycą, soczewicą i brukselką i na przykład zjadłam pół litra takiej zupy i wzięłam sobie do tego pełnoziarnistą pittę i ja miałam w tym daniu, przepraszam, prawie 30 gram białka. Więc naprawdę musicie chcieć, musicie po prostu ogarniać to, żeby fajnie się odżywiać, żeby mieć wszystko, czego potrzebujecie z tej diety, żeby mieć wszystkie makroskładniki i wtedy będzie wszystko idealnie. I jeżeli chodzi na przykład o smak, jeżeli chodzi o to gotowanie i tak dalej, bo niektórzy myślą, że właśnie zdrowo się odżywiać to jest właśnie takie męczące, to zajmuje dużo czasu i zaangażowanie. Oczywiście musisz się zaangażować, ale słuchajcie, niektóre dania są takie, że wymagają na przykład 20 minut poświęcenia czasu. Są dania na przykład, które zajmują w ogóle 5 minut. Tego jest naprawdę bardzo dużo. Nie musicie codziennie stawać w kuchni i na każdy posiłek poświęcać godzinę czasu. To nie jest w ogóle potrzebne, to w ogóle tak nie działa. Najważniejsze to po prostu praktykować, umieć połączyć te wszystkie smaki, fajnie potrafić to przyprawić, wymyślić sobie swoje przepisy, też zobaczyć coś na internecie. Ja na przykład bardzo się inspiruję przepisami z Pinterestu. Na YouTubie nieraz mi się wyświetlają jakieś shortsy z przepisami i na przykład takie falafele, to ja znalazłam to na Pinterestie. Ja po prostu wziąłem telefon, okej, wegańskie przepisy, zobaczyłem, o wow, fajnie, okej, gotujemy. I pierwszy raz zajęło mi to może więcej czasu, ale potem nabrałam wprawy i robię to już o wiele szybciej. To jest wszystko pytanie czasu, pytanie w ogóle zaangażowania, pytanie praktyki, chęci i ambicji. Więc dla mnie naprawdę takie wymówki, jak że to zajmuje dużo czasu, zaangażowanie i tak dalej, że ja tam chodzę do pracy, tam robię to, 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 wiesz, i to będzie dla mnie trudne i tak dalej. To są naprawdę bardzo, bardzo, bardzo głupie wymówki, bo jeść musisz i tak, i tak, i tak na to poświęcasz czas. A nawet jeżeli Ty na przykład często zamawiasz jedzenie, no to zamów sobie na przykład z tej wegańskiej restauracji, albo nawet jeżeli nie jesteś na weganizmie, ale chcesz na przykład przerzucić się na bardziej zdrową dietę, no to nie zamawiaj sobie pizzy, tylko zamów sobie jakieś pełnowartościowe danie, bez tłuszczy nasyconych, bez cukru i bez różnych tam przetworzonych rzeczy. Najbardziej liczy się po prostu świadomość tego, co ty jesz, świadomość właśnie tego wyboru, co ty chcesz zjeść i wtedy wszystko samo się układa. Ja na przykład nie jestem zmęczona, patrzcie, ja nie jem cukru już od jakiegoś czasu, ja nie jem produktów zwierzęcych, kurde, ja jem teraz cheesecake'a. I mój cheesecake jest przesłodki i przepyszny. Co najlepsze, nie zajęło mi to dużo czasu, dlatego że robię wszystko z głową. Życzę Wam tego samego, tej świadomości, żebyście robili wszystko z głową, żeby Wam przychodziło to wszystko bardzo łatwo. No i przede wszystkim będzie Wam to przychodzić łatwo, jeżeli będziecie podchodzić do wszystkiego z pasją i z miłością. Jeżeli będziecie robić cokolwiek w swoim życiu z lęku, to niestety nic nie wyjdzie. Taki chyba będzie koniec tego filmu. Jest mi bardzo miło, że obejrzałeś go w ogóle do końca, że poświęciłeś trochę czasu. Mam nadzieję, że Ci się spodobało i możliwe, że zainspirowałam Cię. Do zobaczenia w nowych filmach. Pa, pa!